Dzień dobry, czy panu może pomóc?
Jaka fajna sprzedawczyni nowa jest, ojej.
O, widzę, że Helenka ma...
Nową obsługę mamy, pomocnika.
Córa?
Kłaniam się wcześniej panią.
A jak ma pani na imię?
Ania.
No to ja pani Aniu poproszę.
Knorr fix, e, proszę panią, ten, chiński, proszę panią. I brokuły.
Ja jestem tylko pomocą, także proszę z tą panią rozmawiać.
Aha, dobrze, to Dobrze. Tak. Ja bym chciała ciasto jakieś. Pół tego jabłecznika tam co jest.
Dobrze, to pani mi zrobi.
Tak, ja zaraz zrobię. Proszę.
Szefowa.
To na stażu jest, tak?
Tak.
Zaskoczenie pełne.
Nie ma leniwych. Za leniwe były i nie przyszły.
Tak
No to trudno.
Co poniedziałku będzie?
W poniedziałek będą, tak jest.
trzydzieści sześć dziewięćdziesiąt jeden.
Bardzo mnie miło obsłużyła, bardzo pomogła. O, dziękuję bardzo.
Bardzo uprzejma. Proszę bardzo, co panu podać. Skasowała mnie, policzyła. Wszystko, prima. Proszę tam przygotować pismo, my jako klienci zatwierdzimy, że tego, że tak, chcemy, żeby ta, ta młoda osoba nas obsługiwała.
trzy czterdzieści pięć, proszę bardzo.
Właśnie.
Dziękuję pani bardzo, dziękuję za miłą obsługę.
Bileciki poproszę, dziesięcioprzyjazdówkę.
Faktycznie, ja chyba będę musiała zamówić, bo czasami pani się przypomina o tych papierosach, nie?
Dziesięciu?
Tak, tak, dziesięć. No.
Mam, ale R G to chyba...
Bardzo dobra pomoc, chciałabym mieć taką.
Bardzo miło.
<laughs> Dziewczyna super. Poprosiłam ją, mówię, że jak będzie miała czas, żeby mnie odwiedziła.
Może być. Pietruszka.
Nie spodziewałam się, słuchaj, że ona się tak odnajdzie, naprawdę.
No to praca jest przyjemna w tym małym sklepie.
Ale ładnie to robisz, pięknie.
Moja mała Anusia.
Koperek też?
A jak masz na imię?
Ania.
Bardzo ładnie.
dwa siedemdziesiąt pięć.
dwa siedemdziesiąt pięć sobie życzysz.
Tak.
Dobrze, kochanie, zaraz.
No myślę, że to ja się chyba bardziej bałam. Że ona się będzie bała, niż ona sama.
Dziękuję za miłą obsługę. Dziękuję. Uczy się już, tak?
No ja.
Uczy się, będę komuś zostawić, nie?
Tak.
Jakie dobre. Mm.
Delicious.
Dobre, nie?
Mhm.
Chyba po prostu muszę, nie wiem, jakiś sklep i mamę moją tam wsadzić, żeby razem z Anką pracowały. Zarabiałyby pieniądze obie. Muszę o tym <laughs> pomyśleć.
Świetnie dawała radę. No, dzielna jest dziewczyna, nie? Fajne doświadczenie. Bo ja pierwszy raz miałam kontakt z takim dzieckiem. Nigdy jakoś nie było, nie było takiej sposobności. I fajnie.
Niczym się nie różni w obsłudze w tej chwili. Może wyglądem, ale to wie pani, wygląd nie świadczy o, o tym, jakim jest człowiek. Dusza. Najważniejsza.
Do widzenia i będę się starał przychodzić do tak miłego sklepu.
Do... Dziękuję bardzo panu.
Do widzenia.
Do widzenia.